Minerały przybierają różne kształty i kolory. Te tworzone przed milionami lat są pasją kolekcjonerów. Na giełdzie minerałów będzie można podziwiać je wszystkie.
Na 28. Giełdzie Minerałów będą prezentować te minerały i nie tylko te, i różne z całego świata. Będą to minerały polskie, minerały świata. Będzie można oprócz minerałów zobaczyć też piękne wyroby. Będą artyści, można powiedzieć, właśnie twórcy tych wyrobów z minerałów, które z dodatkiem różnych metali szlachetnych, nieszlachetnych, skóry i, prawda, innych materiałów tworzą piękne formy. Zapraszam na tą giełdę 23 czerwca od godziny 10 w byłym klasztorze pokarmelickim na ulicy Kościuszki.
Giełda organizowana jest w ramach Święta Granitu Strzegomskiego. Jest okazją do pokazania skarbów kolekcjonerskich, takich jak piryty, fluoryty, kalcyty, agaty, topazy i wiele, wiele innych.